Właśnie przyjechałem z synkami do laboratorium oddać kał na badania. Dziękuję. Chodźcie, chłopaki. Przywieźliśmy tylko kał do badania.
Dobrze, ma pan skierowanie uzupełnione?
Tak, znaczy już tutaj zapłacone wszystko.
Skierowanie nie jest uzupełnione.
Nie.
A dla jednej osoby, dwóch, więcej.
Jedna osoba będzie.
Dobra, to tu proszę o uzupełnienie.
A, i tutaj gdzie położyć?
Tutaj.
Okej. <laughs> Musiałem to zrobić. Ze mną pan Stefan.
Zostaw kciuka w górę i jesteś gość.
Tak jest. Przepraszam. Przepraszam, że tak tylko zapytam z ciekawości, po prostu bardzo mnie to intryguje. Czy pan może jest synem Johnny'ego Deppa?
<laughs> Nie, ojcem też nie.
<laughs> Przepraszam, tylko zapytam, pan może jest synem Johnny'ego Deppa?
Nie.
A, okej, po prostu tak z ciekawości pytałem, bo tamten pan nie był, a był podobny do niego, a pan trochę mniej jest podobny, więc pomyślałem, że może ma mniej podobnego syna.
Nie, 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 nie.
<laughs> Przepraszam, tak kojarzę właśnie, tak po prostu pamiętam pana ciepłe stopy. Pamiętam po prostu, bo pan takie ciepłe stopy miał na ślizgawce kiedyś, łyżwy pan oddawał, ja później je wziąłem, w kolejce byłem i po prostu chciałem podziękować, <laughs> tylko nie było mi zimno.
Proszę.
<laughs>
Proszę. Proszę, proszę. Cieszę się, że mógłbym je stopy pana.
No, proszę pana.
Czyżby, jak już ktoś coś komuś ewentualnie.
No, ja tego nie zrobiłem. To pan?
Czy pan się słyszał coś, proszę pana?
To.
Czy...
Coś słyszałem, ale ja nie wiem.
No to chyba pan.
Kto tu co
Nie ja.
Ja tego nie...
Być pomocny, to nie ja.
Nie, no to kto? To albo pan, albo pan, to proszę się przyznać do tego.
To nie wiem. Że my spokojnie czytamy, prawda?
Ja też spokojnie.
Tu jakiś głos słychać było.
No.
Ale nie mój.
No to kto, ale to ktoś to zrobił.
Nie wiem kto.
A może ten pytający, bo bez tego wie pan, tak?
Właśnie.
To jest
<laughs> Spróbujmy, zwalimy na tamtą panią teraz.
Właśnie, może tak. Dobrze, proszę bardzo, proszę zwalać na kogo panowie chcą. Ja się nie obrażam.
No. O!
To nie ja. Jakieś dziwne rzeczy się dzieją.
No jak nie, jak drugi raz pan się spierdział, albo pani. Przepraszam, to ktoś, albo, bo pan już mówił, że to nie pan.
Na pewno nie ja.
Chcę wrobić, wie pan, i teraz nie wiem.
No to macie problem, na pewno nie ja.
Dobrze. <laughs> Przepraszam, bo chciałem się przyznać, to ja się spierdziałem.
No trudno.
<laughs> Bardzo mi głupio i przepraszam, ale przepraszam, że na panią zwaliłem, bo to niemiłe było.
Pana, nie mam z tym problemu.
Przepraszam, może kurczę, nie wiem, będziecie w stanie doradzić. Byłem tam wcześniej na książkach, na tym dziale, skitrałem się na drugą stronę, bo miałem trochę stresa. Nie wiem, jak teraz jest generalnie. Myślicie, że osoby niezaszczepione mogą czytać nagłówki, czy okładki, czy coś takiego?
Czy już nie ma z tym problemu?
Nie no, czytaj, ale zależy, czy na głos, czy po cichu.
Tak? Okej, dobra. Przepraszam, z RPA przyjechałem Polskę 8 lat temu. Byłem takie, szukam, dobre takie było do jedzenia. Kasze, kaktus,
Co?
szukam do jedzenia.
Co? Ten? Kaktus? Kaktusa szukasz, człowieku?
Kaktus, takie, gdzie to takie dobre to?
No to słuchaj, no to ja.
Musi pan coś więcej powiedzieć, bo
To jakie zjeść kaktus chciałem.
To tu jest niedaleko, owszem, kwiaciarnia, tam są kaktusy, może spytamy.
Tak, to gdzie to jest ten kaktus?
Tutaj niedaleko, to ja pana zaprowadzę wobec tego.
To takie dobre.
Jeśli zaprowadzić, no bo, ale no, może tam, może gdzieś to
To kwiaciarni? To tam.
to nie mam w
będzie.
Okej.
ogóle pomysłu, nie pomogę, przykro mi.
Dobrze.
Ale proszę panią, na sekundę jeszcze.
Tak naprawdę robimy takie żarty, żeby ludzi rozbawić trochę.
Cudowność, także przepraszam, tak zwala się
<laughs> Dziękujemy za poczucie humoru.
Dobrze, ale
<laughs>
za poczucie humoru, także dziękuję.
<laughs> ja już miałam ostrzec, że kaktusa się nie je. <laughs>
Właśnie o to chodzi. <laughs> Ale dziękujemy bardzo za poczucie humoru.
Dziękujemy, przepraszamy za...
To się bardzo, bardzo, bardzo ceni i dziękuję.
Dobrze, ja się zmartwiłam.
<laughs>
<laughs> Co pan zje?
Dzień dobry, ja przyjechałem z RPA. U nas tutaj, tu Polska, czytam tu wiersze, Polaki piszą, Murzynek Mambo, Afryka mieszka. To nie jest miłe. Nie jest to takie miłe. U nas, ja mam Mambo i u nas też taki wiersz jest. Biały Polaczek do kotła wpadł i mój Bambo wujek go zjadł.
Przykro mi, no, że się poczuł pan urażony.
<laughs> Przepraszam, bo myśmy, kurczę, tu się umówili w tym miejscu, z OLX jesteśmy.
Nie, to nie ze mną.
Ale tylko wytłumaczę, o co chodzi.
Nie, nie, o to chodzi, proszę pani.
1200 zł dziadziuś mi chciał kupić fotel do masażu, a takie coś przyszło.
Gdzie pani? I ten podano, że powiedzmy tu się z pewną osobą spotkam, tutaj trafi, wie pani.
Taka pani w czerwonym właśnie, w
No nie, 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 to
Czerwonym,
czerwonej kurtce przed
nie ja.
to pani z tym, no z tym.
chwilą pisała, że nam zwróci pieniądze po prostu.
Jestem ujęta tym, że pan mówi do pana dziadziuś. To jest takie bardzo rodzinne,
A, okej, dobra. O, to dziękuję
No
bo mało kto tak
bardzo.
tak, tak jest, no bo
mówi.
Dobra.
Ja już dziadków od dawna nie mam, więc już nie mogę, ale bardzo pozytywne.
To bardzo miło, to bardzo miło.
no to tak, to ten czas leci.
Dziękujemy pani bardzo. Przepraszam, myśmy kiedyś nie jechali koło siebie autobusem. Ja siedziałem koło pani, myśmy nic do siebie nie mówiliśmy.
Ale na pewno nie. Dawno nie jechałam autobusem.
A, no bo to dawno temu było. To tak po prostu siedzieliśmy, nic do siebie nie mówiliśmy, tylko pani mi rękę na kolanie położyła.
Ja? Nie, proszę pana.
<laughs> Przepraszam, bo taką przykrą, mówię, że taką przykrą sytuację miałem tutaj w Empiku, bo miałem zwierzaka swojego. Niedawno takiego zakupiłem żółwika. Może pani gdzieś go widziała? Tak mniej więcej wygląda.
Nie, nie, przykro mi, dopiero weszłam.
Okej, tak. To pani zerknie tylko, bo może gdzieś tu będzie chodzić.
Okej.
<laughs> Przepraszam. Dzisiaj mam imieniny i można, znaczy <laughs> nie mówię, że można, bo wypada, myślę, że wypada dać mi buziaczka, prawda, no, żeby nie sprawić przykrości.
Nie, wszystkiego dobrego życzę.
<laughs> Nie, ja nic nie zrobiłem.
Czy ja coś słyszałem, czy mi się wydawało, proszę panią, no.
Ja też słyszałem, ale to nie ja. Także to, no, jak nie ten pan, to albo pani, albo ten pan.
To nie ja, to jakiś dziwny coś, co to? No właśnie, jak to jest możliwe?
Nie, nic takiego.
No kurczę pieczone, ja bardzo przepraszam, ale proszę panią, jak pani sądzi?
No, ja już wcześniej słyszałem, że to pan tak pierdział, jak tam pan stał przy tych, kurczę, komiksach.
Może ten, tak? Cholera, no niemożliwe, no.
Dobra, coś mi wkręcacie, nie?
To mi przepraszamy za ten jakiś trochę.
Sorry, ja przyjechałem do Polski z USA. Chciałem podziękować, że Polacy bardzo dobry naród, ja dużo mi się podoba w Polsce.
Tak, my chyba znamy.
<laughs> Trzeba mówić od razu.
No.
No, słuchajcie, wielka radość, Sylwia jest już w domu. Jesteśmy wam naprawdę ogromnie wdzięczni za modlitwy.
Dostaliśmy już wyniki histopatologiczne, jestem całkowicie zdrowa. Mój naczyniak jamisty został całkowicie usunięty.
Jesteśmy ogromnie wdzięczni naszemu lekarzowi.
Karolowi Wiśniewskiemu, który w sposób empatyczny i wspaniały przeprowadził nas przez tą bardzo trudną drogę.
Tak, no i co? Już za niedługo może wspólny filmik jakiś zrobimy w końcu. <laughs> Po latach trzeba coś nagrać. Także też te ostatnie pół roku było naprawdę intensywne i no, mogliśmy się też podzielić naszymi historiami, które na pewno też mnóstwo nadziei wnoszą, więc jeśli tylko macie ochotę, no to tutaj damy je w opisie. Jesteśmy mega wdzięczni Bogu, Maryi i wam za modlitwy.
Chwała Panu.
Oh yeah!